Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku naszym obiektem zainteresowania będzie zestaw o nazwie Wolfpack Tower, czyli wieża ludzi wilków. Jest to zestaw o numerze sześćdziesiąt siedemdziesiąt pięć. Zestaw zawiera, szybko spojrzę na ściągawkę, dwieście trzydzieści sześć elementów, pochodzi z dziewięćdziesiątego drugiego roku i zawiera cztery minifigurki i jedno zwierzątko. Zestaw, podobnie jak Brama do miasta i Małe drzewo leśnych ludzi, pochodzi z mojego dzieciństwa. Jest to trzeci i ostatni średni zestaw, który posiadaliśmy z braćmi. Nie mieliśmy zestawów dużych, tylko po prostu trzy średnie i trochę małych. Ale mimo to świetnie się zawsze bawiliśmy tymi klockami. No i co? Na początek standardzik, obrót trzysta sześćdziesiąt. Tylko ustawię kamerę w jakiś normalny sposób. Ok. No i jedziemy. W ogóle seria Wolfpack jest ciekawą serią, ponieważ tam było dosyć mało zestawów, bodajże trzy. Ten jest największy z tej serii. Był też wóz wilków, taki niebieski, też go mamy, nawet dwie, dwie kopie. Jedną kupiłem ostatnio przy okazji delegacji w Niemczech za jakieś grosze. I był jeszcze tam jakiś trzeci zestaw, całkiem mały, nie mam go niestety. E, także seria Ludzi Wilka jest niewielka. E, tak to się prezentuje dookoła, czyli jak widzimy, jest to taka nawet powiedziałbym dosyć duża forteca osadzona na rzece bądź też jeziorze. Bardzo ciekawy zestaw. Pamiętam, że strasznie się cieszyliśmy, jak, jak go brat dostał. No i jest to ten największy nasz zestaw, bo ma aż dwieście trzydzieści sześć części. I zawiera ducha, co było mega hiciorem w tamtych czasach. Dobra, opisujemy go teraz od zewnątrz. Zestaw jest bardzo, bardzo podobny do Royal Drawbridge z dziewięćdziesiątego piątego roku. Jest to zestaw z serii, ten Royal Drawbridge z serii Royal Knights. I też znajduje się na rzece. Bardzo podobnie wygląda. Też mamy takie wejście przez wodę w formie pomostu do większego obiektu. Także mega podobne zestawy. Patrząc od frontu, widzimy pierwszego człowieka wilka.
Wygląda on tak. Ma mieczyk, tarczę ludzi wilka oraz emblemat wilka na piersi. E, mamy dwie flagi na dzień dobry. Pomost, nie uciekaj. Pomost, który jest podnoszony. Także można sobie to podnieść, schować się w fortecy. Coś tu się stało złego. Ok. Mamy dalej kanał, którym można sobie przepływać. W zestawie nie ma żadnej, e, żadnej tratwy, łodzi, ale w razie czego z innych zestawów można zapożyczyć i sobie tutaj po prostu przepłynąć tędy. Bez problemu się zmieści tutaj tratwa na przykład z dużego drzewa leśnych ludzi. Mamy te dwie okiennice i czerwony daszek, coś co jak wszyscy wiedzą bardzo lubię. I tutaj jest, znowu mamy dwie okiennice i wejście. Dla mnie to wygląda trochę jak twarz. Znowu, żeby nadać, żeby spersonalizować trochę te zamki, przybliżyć dla dzieci, nie wiem, takie, taką mam teorię, którą czasem powtarzam. A wygląda to bardzo fajnie. Tutaj mury obronne na bokach, dwie pochodnie, bardzo fajny zdobiony panel. I tu mamy wieżyczkę. W ogóle tutaj jest pierwsza, największa, najwyższa, prawie najwyższa wieża strażnicza, gdzie mamy człowieka wilka też z emblematem wilka, taką buzią, z tym, z tym czepkiem charakterystycznym brązowym tym razem i pelerynką fajną. Ten ma pelerynkę czarną. Oni wszyscy mieli pelerynki zawsze. I to wygląda w ten sposób. Tu jest łuk, ponieważ można do zamku wejść. Teraz to wszystko pokażemy. Tu mamy kolejnego człowieka wilka, kusznika, też z czerwoną pelerynką, standardowym ciuszkiem. Tu skały. Mechanizmy zdradzają, że jest to wszystko otwierane. Tu tył wieży, osadzony na fundamencie silnym, skalnym. Dwie okiennice, przez które widać wnętrze całości. Kolejny piękny daszek i na górze sokół siwy. Włócznie, flaga wilków. Idąc dalej, mniejsza skałka, kawałek muru obronnego. Panele, o ciekawe, tu jest dziura w panelu, ciekawe czy z drugiej strony jest. Tu nie ma. A tej dziury nigdy nie widziałem. Jest szczelina widoczna. Tu zresztą jest też trochę widoczny środek. I tak wygląda ten boczny panel.
I tu mamy tą główną wieżę. E, tu mamy drabinkę, która blokuje wejście. I zestaw, najważniejszy feature zestawu to jest możliwość otwarcia paneli po prostu, co uczynię teraz. Czyli ten panel otwiera się w tą stronę, ukazując wnętrze całości, które też kryje wiele, wiele niespodzianek. Zaś ten większy panel otwiera się w tą stronę. O, spadł nam ludek, przesuniemy go. Który odkrywa e, również wnętrze z tej strony. I co my w tym wnętrzu mamy ciekawego? Nie wiem, czy uda mi się to pokazać. Znaczy, musi mi się udać. Uda się. E, drabina, którą widzieliśmy od frontu, podnosi się do góry tutaj. Ojejku, chodź tu. W ten sposób może. Za duże paluchy już. I dzięki temu... Czemu to się samo obraca? Ona się otwiera w ten sposób do tego łuku i dzięki temu mamy dostęp do, do wnętrza po prostu całej konstrukcji. Pokazuje nam się tylna komnata. Ta tutaj komnata nam się ukazuje, ale oprócz tego schodzimy sobie tym pomostem i gdybyśmy go chcieli otworzyć, co uczynię, oczom naszym ukazuje się skarb. Skrzynia ze skarbem. Zaś po jej otwarciu, co tu będzie? Czy złoto, czy żółte monety? Tu są żółte monety. Sześć sztuk, czyli łącznie z zapasowymi. Fokus. Albo pięć sztuk. Nie wiem, tak szybko nie potrafię tego policzyć przez kamerę. Dobra, w każdym razie i jak widzimy, jeszcze zrobię najazd kamery. Tutaj też jest kawałek kanału. Więc tak naprawdę, gdy obrócimy sobie zestaw w ten sposób... Nie, skłamałem. Tutaj blokuje ten kanał kamień. O, tutaj widać taki kamień w środku, więc nie ma możliwości wykradzenia tego skarbu na szczęście. To jest tylko kanał wewnętrzny. Tu wszędzie jest woda, mała skałka. Więc tak to się prezentuje. Skarb odłożymy. Most zwodzony zamkniemy. Tak wygląda skałka z wewnątrz. Czyli gdy zamkniemy zamek, tak to wygląda od tej strony, od drugiej po prostu będziemy widzieć coś takiego. E, tutaj już pokazywałem. E, te okiennice są e, Takie bardziej na pokaz, ponieważ nie ma tam żadnego, żadnego pomieszczenia, tam nie ma. To jest po prostu taka przestrzeń wolna. O, tutaj to widać, nie da się tam nigdzie wejść po platformie. Zamykamy. Także jest to mega ciekawa sprawa. No i tutaj jest na górze ciekawostka chyba największa. Komnata ducha, który wygląda sobie tak. Ma pochodnie też przy swojej komnatce. Zaraz go wyjmę. Fajnie jest ukształtowana ta komnata. Tutaj takie skosy różne. Jakoś to trzeba przybliżyć, bo jest, jest co pooglądać. O, widzicie? Jest tak fajnie te, te skosy są porobione. To jest ładnie wykończone. To nie jest jakieś tam twardo ciosane, tylko bardzo fajny kształt ma ta komnata. Tu mamy tego całego sokoła, o którym mówiłem. Ładnie to wygląda, ładnie ukształtowana minifigurka. W zasadzie nie minifigurka, tylko zwierzę. No i jest duch. Duch jest w stanie średnim, bo był bardzo często użytkowany w innych zestawach przez nas. O, taki pożółkły już. Nie będę tego wymieniał tych klocków, bo dla mnie wartością jest to, że to są klocki nasze z dzieciństwa, a nie muszą być w super stanie już teraz. Ma to wartość sentymentalną. No i ciężko jest wyjąć tą główkę, a udało mi się. Także tak wygląda duch. Schowamy go, żeby był w tej swojej wieży. Niech tam sobie wypoczywa po wielu latach zabawy. Chowamy minifigi. No i jeszcze raz szybki obrót setu. Najbardziej podoba mi się zestaw z tego ujęcia. Wydaje się bardzo duży ten zestaw z tej perspektywy. No i w sumie on jest duży. On wygląda bardzo ładnie na półce. Jest taki pełny, jest, jest po prostu spory. Widać, że coś tutaj się jednak dzieje. W sumie z każdej strony wygląda całkiem korzystnie. Ładne są oczywiście daszki, kolorystyka czarno-szara, standard. Na rzeczce czerwone daszki, dużo akcesoriów, więc yy, naprawdę jest, jest co podziwiać. I pokażemy sobie jeszcze instrukcję. Instrukcja jest w stanie agonalnym, od razu ostrzegam, yy, ale jest i to jest najważniejsze.
Instrukcja w formacie A cztery, wielostronna, naprawdę w miarę jest to budować. Budowa łatwa, kontrastowe dosyć są te części, czyli szare i czarne, więc jest to dosyć przejrzyste, raczej się nie idzie pomylić, jeżeli ktoś w miarę to uważnie śledzi. No i cóż, tak wygląda zestaw ukończony. Informacja, że duch świeci w ciemnościach. Ciekawe, co oznacza dwieście P. Może, że dwieście pieces, ale tutaj jest więcej zdecydowanie. I jeszcze raz ujęcie na całość. Tak to wygląda. Także zestaw prześliczny. Seria y, może unikalna, za dużo powiedziane, ale interesująca, y, bo dosyć rzadko występująca, w sensie takim, że nie było jej wiele, o może tak, tylko trzy zestawy. Y, w Black Knight's Castle jest leśny człowiek w więzieniu, także oni się gdzieś tam przewijają w zestawach, pewnie w innych też, po prostu teraz wszystkiego nie pamiętam. No i w zasadzie pamiętam, że za dzieciaka właśnie mając ten zestaw, Bramę do miasta i Małe drzewo leśnych ludzi, byliśmy w stanie budować naprawdę ciekawe, fajne zamkowe konstrukcje i po tym widać, że wiele nie potrzeba. Tak naprawdę nie chodzi o ilość klocków, ale o jakąś pomysłowość, wyobraźnię. To zawsze mi się podobało, że, że nie o kasę tu chodziło. Mimo że jest to droga zabawa, to naprawdę yy, kasa nie ma tu tak dużego znaczenia jak umiejętność zabawy i, i to mi się zawsze podobało. Także chciałbym ten zestaw y, podsumować jako y, bardzo pozytywny. Też y, duży sentyment mam do niego. Y, myślę, że wiele osób w Polsce też y, zestawem tym bawiło się i ma go do dzisiaj. Y, także ponownie polecam. Chyba nie będzie zestawu, który będę jakoś bardzo krytykował, bo po prostu lubię tę serię, ale, ale zawsze miło tak wydaje mi się podsumować, w dobrym świetle przedstawić te po prostu stare zabawki, że, że było to coś naprawdę fajnego. Także myślę, że to tyle na dzisiaj i oczywiście za jakiś czas pojawią się kolejne recki. Myślę, że tym razem przygotuję coś dużego, na co wszyscy z jeszcze większą chęcią będą chcieli sobie popatrzeć. Dzięki, na razie, pozdrawiam.